Kino, teatr, kabaret. To są bardzo zapomniani dawni aktorzy. To są wspaniali ludzie, którzy przeżyli oprócz tego, że wspaniałą karierę przedwojenną, to jeszcze wielkie nieszczęście wojenne. Nie wszyscy, ale bardzo wiele z tych osób. Także to są wspaniali, fascynujący ludzie i przede wszystkim o nich piszę. Troszeczkę o Chopinie piszę, troszeczkę też o jakichś takich mniejszych wydarzeniach i większych, kulturalnych, teraźniejszych. Nie wszyscy lubią te tematy, bo one muszą być przedstawione atrakcyjnie, żeby były atrakcyjne dla naszych współczesnych ludzi. Blog jest nowoczesną formą dokumentacji i pokazywania nowych, starych rzeczy. No i właśnie troszeczkę zdjęć, troszeczkę dokumentu, troszeczkę tam wszystkich innych takich nowinek technicznych. No i to pomieszane razem daje znakomite efekty. Przodek był aktorem właśnie przedwojennym i to właśnie we mnie tkwi i jest. Ja to kocham. <laughs> Po prostu.